I właśnie Magda pokazała, że mam mówić dalej <laughs> i się zawiesiłem. Katet, katet, katet. Cześć wszystkim. Nadszedł ostatni dzień, dzień wyjazdu. Już połowicznie spakowani, pudła już są, cała pościel spakowana. Proszę, śniadanko na stole.
Dzień dobry.
Śniadanie mistrzów. Także jest godzina, nie wiem, koło 9 coś, nie?
Nie wiem.
10. 10 godzina już jest. O 11 musimy opuścić parcelę. Ale dogadaliśmy się z właścicielami, że będziemy mogli zostawić przyczepę przed wjazdem i możemy sobie pojechać jeszcze na kilka godzin coś pozwiedzać, a potem przyjedziemy i zabierzemy przyczepę. Także jedziemy, mieliśmy zwiedzać sanktuarium, tak? Nie, to się łabędziarnium, to by się chyba tak nazywało, ale okazało się, że z naszym biegającym mopem, czyli Molly, nas nie wpuszczą.
Łabędziarium.
Więc jedziemy do tropikalnych ogrodów, które są zaraz obok, połazić po jakichś mostkach, zobaczyć jakąś palmę. I właśnie Magda pokazała, że mam mówić dalej <laughs> i się zawiesiłem. Katet, katet, katet. Dobra, to jemy śniadanie. Przyczepę zostawiamy tutaj na placu i jedziemy na wycieczkę. Także pooglądamy sobie trochę, wrócimy po przyczepę i będziemy jechać do domu. Molly już też szczęśliwa, także w trasę. Nie ma nic na tablicy o dronach, właśnie żeśmy sprawdzili. Jadąc do ogrodów, które są Tutaj przyjechaliśmy tutaj na plażę Dorset Coast. Plaża się, nie wiadomo jak się plaża nazywa.
Chisel.
Chesil Beach.
Została uformowana 6000 lat temu.
O, czyli już tu trochę leży.
Jakaś laguna.
Także przyjechaliśmy zobaczyć. Tam, słuchajcie, kawałek dalej, tam jakby popatrzeć, tam są te łabędzie, do których niestety przez oto to całe takie nie możemy wjechać dzisiaj. No może następnym razem. A teraz idziemy zobaczyć na plażę. Po drodze jeszcze mijaliśmy, o, tam jaka góra. Po drodze mijaliśmy jakieś ruiny jakiegoś zamku czy czegoś takiego na górze. Więc zobaczymy, o której godzinie wyjdziemy z tych ogrodów. To jeszcze tam może też podejdziemy. A tu już Wam pokazuję, jak wygląda szlak nad morze. <laughs> Czy jak to nazwać. No i tak jak mówiłem, poza plażą nic tu nie ma. Słuchajcie, tam na samym końcu, czy ja Wam dobrze pokazuję? O, tam to jest ta latarnia wyspa Portland, na której byliśmy wczoraj. Nie, przedwczoraj. Ale tu, Boże, ile tu ludzi.
Wędkarze.
Wędkarzy. Słuchajcie, jest sezon na coś. Tylko nie wiem na co. Ale na horyzoncie widać tylko wędkarzy. Kilka parawanów też jest, czyli tak trochę przypomina polską plażę. A poza tym jest pięknie. Molly już dołożyła trochę od siebie do plaży. Także latać tutaj też na pewno nie będę, bo ci wędkarze mnie pogonią wędkami, jak im zacznę bzyczeć tutaj śmigłami nad głową. No nic. Może polatamy nad tym zamkiem, który tam gdzieś jest. Po stwierdzeniu, że po plaży chodzi się zbyt ciężko, bo była cała kamienista, idziemy zwiedzać ogrody, które są, okazuje się,
Olbrzymie.
dość duże, więc może nam to chwilę zająć. Jak to się nazywa? Abbotsbury?
Abbotsbury.
Abbotsbury Tropical Gardens. Jak zwykle dla mnie to będzie po prostu duża działka, a dla Magdy będą przepiękne ogrody.
Ja się będę zachwycać wszystkim.
<laughs> Słuchajcie, jako że nie dajemy się przekonać, żeby... Napiszesz?
Dobrze.
Nie dajemy się przekonać do tego, żeby ściągnąć aplikację, która nas będzie śledzić, więc wszędzie się wpisujemy ręcznie, że jesteśmy w takim miejscu. Więc zobaczymy, jak to dalej będzie. Sklep z pamiątkami oczywiście jest, jak wszędzie. No i zaraz idziemy dalej oglądać. Jeszcze nie byliśmy w kasie, ale już widać, że jak w palmiarni.
Weszliśmy. Tyłem do nas stoi jakaś dziewczynka. One way system, więc chodzimy w jedną stronę.
Tak, wiedziałam, że Alicja w Krainie Czarów, zobacz.
O, Alicja w Krainie Czarów. Mogę do niej podejść? Cześć Ala. Tam coś patrzy, także... No dobra, to idziemy oglądać. Podobno jest godzina, godzina do półtorej, czyli naszym tempem będzie pół godziny. Jakiś viewpoint jest, czyli gdzieś na górę można wejść a szlakiem Magnolii i będzie można sobie zobaczyć, jak wygląda wszystko dookoła. Także na pewno tam wejdziemy. Co ciekawe, przy jednokierunkowym systemie, jak chcemy wrócić na kawę, <laughs> musimy obejść całe ogrody dookoła, napić się kawy przy wejściu i zrobić jeszcze jedną rundkę, żeby zobaczyć resztę, którą żeśmy przebiegli, bo goniliśmy na kawę. To wszystko jest takie robione pod krainę, pod Alicję z Krainy Czarów. Nie wiem, czy widzicie. Tam jest królik z zegarkiem. Słuchajcie, popatrzcie, jakie fajne drzewo, które się nazywa jakoś dziwnie, jest z Azji. Wygląda, jakby miało kolce. W sumie ma kolce. Na całej długości. Tak się nazywa. Kalopanax coś tam. Także nazywa się śmiesznie i wygląda śmiesznie.
I zobacz, tutaj rozbił się jakiś statek, który szmuglował złoto i srebro z południowoamerykańskich kolonii.
Słuchajcie, to miejsce tam na dole, gdzie byliśmy przed chwilą, właśnie się dowiedzieliśmy, Magda przeczytała, że tam bardzo sławne miejsce i łowią śledzie i makrele.
Od wielu lat.
Od wielu lat. Nie wiem, czy ci sami od 100 lat.
Od 100 lat.
Podobno ci sami wędkarze cały czas tam siedzą. Nauka chodzenia na smyczy. <laughs> Na następne 30 metrów spokój.
Największa atrakcja, jak dla mnie, tego parku jest zamknięta. To jest most. Nic z tego. A miało być tak pięknie. No nic, może następnym razem. Chociaż szliśmy już po takim moście w Kornwalii. Jak to się nazywało? Ogrody Kaligana?
Tak, zaginione ogrody Helikana.
Zaginione ogrody Heligana. Czy jakoś tak. Więc był most bardzo podobny. Na pewno wyżej położony i na pewno otwarty. No dobrze, i na tym kończymy wizytę w ogrodach. Nie wiem, czy zaczarowanych, ale bardzo zaczarowanych.
Bardzo zaczarowany. Jak w Alicji w Krainie Czarów.
Jak się podobało?
Bosko, jeszcze wrócimy tutaj.
O, Magda mówi, że jeszcze tu wrócimy, tylko ze znajomymi albo przyjaciółmi, więc
Polecamy, jest cudownie. Cudownie.
teraz kawka i jedziemy po przyczepę. Słuchajcie, test świateł robimy. Stop! Normalne światła! Świeci światło na dole, czerwone.
A, tak.
Dobra. A sprawdźmy jeszcze, czy nad tablicą rejestracyjną dwa światła świecą. Ostatnio wymieniałem tam żarówkę i w sumie nigdy nie sprawdziłem. Super. Kierunkowskaz jeden, kierunkowskaz drugi. No to lecimy. Czyli nowe żarówki działają. Aha, nowe obrysówki jeszcze wam pokażę, bo wymieniłem, ale ładnie świecą. Proszę.
Elegancko świecą.
Nie zamknąłeś szuflad.
Aha, o właśnie. Czyli szuflady niezamknięte.
Wszystko by nam wyleciało.
Druga obrysówka też ładnie świeci. Idę po klucze, bo przed chwilą byłem w przyczepie, jeszcze żaluzję pootwierać. Bo ktoś ostatnio powiedział, że na drogę powinny być pootwierane. Więc zostawiliśmy otwarte tym razem. Ale żeby nam przyczepy się nie rozpadły, tak jak za pierwszym razem.
Już tam wejść?
A, jest na haku, więc teraz jest bezpiecznie. Więc pozakładaliśmy takie dziecięce zabezpieczenia. Proszę, tutaj. O. Tak, na wszelki wypadek. Przez to nie musimy opróżniać szuflad za bardzo na jazdę. No dobra. Wszystko gotowe. Zamknięte. Gotowe do jazdy.
You and I, we're trouble in sight. Beating hearts don't lie. An empty page, a story to write. I'm in love, you're divine, and it's all in our signs. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid. Cancel your mail for a while. It's a journey for life, and I'm your ride. Hang on, we'll be long gone. Hang on.
Słuchajcie, dojechaliśmy. Przyczepa już odstawiona. Została bezpiecznie na parkingu. A my jeszcze zakupy po drodze, żeby coś do jedzenia było. I jedziemy do domu odpoczywać. Trochę jesteśmy padnięci, więc tylko kolacja i się położyć i jutro do pracy. Także do zobaczenia na następnym vlogu. Aha, no i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować kanał, bo potrzebujemy Was i co tam się jeszcze robi na YouTubie. Lajkować nas na Instagramie i śledzić nas gdzie tylko można. Tak? Do zobaczenia wkrótce.